Dzisiaj idę do mojego kolegi na nockę. Pipek, mogę wejść do ciebie do domu?
Nie no, sorry Luczek, ale dzisiaj cię nie wpuszczam. Mam ważniejsze rzeczy do roboty, więc nara!
Co, Pipek naprawdę nie chciał mnie wpuścić na chatę? No dobra, w takim bądź razie ukryję się tutaj za tym garażem i dzisiaj będę go straszył jako taki straszny Shin Sonic. Więc muszę sobie wybrać tutaj jakąś twarz tego Shin Sonika. Może taka będzie dobra, nie no. Wydaje mi się, że wybiorę taką, ona jest straszna. Teraz dodam sobie taki strój Sonika i moja postać wygląda naprawdę strasznie. Zobaczcie na moje zęby, będę w taki sposób straszyć mojego kolegę Pipka. Przecież on tak się przestraszy. Dobra, gdzie jesteś, Pipek? O, widzę go, on jest tutaj.
Ten głupi Luczek, ja nie mam dzisiaj czasu!
O, o.
Muszę oglądać Sonika!
Co, Sonika? On naprawdę ogląda telewizję, ja go tutaj tak ładnie widzę. To jest idealny moment, żeby wyciągnąć telefon. I uwaga, teraz zdjęcie prosto na niego tutaj i napiszę tutaj tekst: widzę cię, czerwony piesku. Mam nadzieję, że on teraz się przestraszy. Czekajcie, wyślę mu to i tak jest, dobra.
Co się stało? Czemu ktoś do mnie pisze?
O,
To pewnie Luczek. O, o, co to jest za dziwny snap?
o, o.
No nie, ktoś mnie obserwuje!
O tak, Pipek się zorientował, on jeszcze nie wie, że to jestem ja, taki straszny, ale dobra, jestem ciekawy. O, patrzcie, on akurat patrzy, czy nikogo tutaj nie ma.
Ej, kto mnie podgląda?
O,
Widziałem, że jesteś tutaj. No nie, nikogo tutaj nie ma. O, ja nie mogę, co to ma być?
o, o.
Może mi się przewidziało.
Hehe, bardzo dobrze, o, on jest tak blisko, Pipek, ja mam ochotę tak cię zjeść. Hehehe. Zaraz zrobię mu więcej zdjęć, ale na początku poklikam w jego dzwonek, żeby on przyszedł do tych drzwi, on wtedy tak się przestraszy.
Zaraz, kto do mnie dzwoni? Halo, jest ktoś tutaj?
O.
No nie wytrzymam, czemu tutaj nikogo nie ma? To się robi straszne.
Ej, tak widzowie, ja teraz nawet mogę zrobić sobie z nim zdjęcie tutaj za garażem, ale jeszcze nie będę tego robić. Albo dobra, wyślę mu, napiszę mu: jesteś bardzo fajny, może chciałbyś zostać niebieskim jeżykiem? Tak, bo oczywiście Sonic jest jeżykiem, widzowie, i już mu się troszeczkę zdradzę. <laughs> Haha, szybko uciekam!
No nie wierzę w to.
<laughs>
Czekajcie, dostałem jakiegoś es em es-a. Snap od Shin Sonika. A, co to ma być?
Ej, tak, on się zorientował, że to jest ode mnie bardzo dobrze. On jeszcze nie wie, że będę go straszył całą nockę dzisiaj.
No nie, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj, mam młotek, ale nigdzie nie widzę tego Shin Sonika. O nie, zaczynam się troszeczkę bać, nie podoba mi się to.
Ej, widzowie, patrzcie, akurat mogę wejść do Pipka do domu przez jego tył. On jest na przodzie. Dobra, wiecie co, ja teraz zrobiłbym mu zdjęcie stąd, tak jest, zobaczcie, akurat to otworzyłem.
Na szczęście mam zamknięte wszystkie drzwi i nikt nie wejdzie do mojego domku. Jestem bezpieczny.
Tak, Pipek jeszcze tego nie wie. Myślę, że on zaraz przyjdzie do mnie do Luczka i powie, że bardzo się boi, ale ja wtedy powiem, że mnie to nie obchodzi. Tak, zobaczcie, jestem sobie tutaj i widzę go tak blisko.
Ale mam pyszne jedzonko, ten Shin Sonic jest straszny, ale na pewno tu nie wejdzie, bo nie jest w stanie otworzyć żadnych drzwi.
<laughs> To jest idealny moment, żeby mu zrobić fotę, że ma na przykład fajny basen. Wtedy on się przestraszy, że o co tutaj chodzi. Dobra, patrzcie, o, wejdę sobie do basenu i zrobię sobie tutaj snapa. Tak, tutaj w tle jest Pimpek oczywiście, a ja zrobię fotkę i napiszę: fajny masz basen. Mogę się tutaj pokąpać z tobą? O tak, ja jestem ciekawy, czy Pimpek się przestraszy. Dobra, wyślę mu to i szybko uciekam stąd, żeby on nie myślał, że tutaj jestem.
No nie, no znowu dostałem jakiegoś snapa i to jest snap od Shin Sonica.
<laughs>
O, o, co on robi u mnie w domu?
O nie, dobra, w takim razie czekajcie, szybko muszę wejść tutaj na górę i teraz na dach, może spróbuję mu wejść, tak jest, jestem na tym dachu!
No nie, Shin Sonicu, gdzie ty jesteś?
<laughs>
To już się przestaje robić zabawne. Ja mam taki miecz, pokonam cię!
Ej, zobaczcie, ja go widzę tutaj z dachu, przecież to jest takie dobre, zrobię mu fotkę z dachu, patrzcie, on jest akurat na tym basenie, a ja wyciągnę sobie telefon i teraz zrobię mu fotkę z Pimpkiem w tle, zobaczcie, i napiszę: widzę cię bardzo dobrze, jestem koło ciebie, tak, dobra, szybko wyślę mu to, widzowie, i muszę stąd uciec, jak najszybciej, czekaj, nie, dobra, on zaraz to zobaczy!
No nie, znowu jakiś snap, czy to jest od Sonika?
O.
O, o, to się już nie robi zabawne. A, on jest tutaj na górze, no nie!
Ej, bardzo dobrze, wiecie co? Otworzę mu nawet garaż, tak, wszystkie drzwi mu otworzę i chcę go przestraszyć na maksa. Zobaczcie, o, on jest tam na balkonie, a ja teraz jestem, o nie, jego domku!
Tutaj jest bardzo niebezpiecznie, ja muszę stąd uciekać.
O, o.
No nie, może powinienem pójść do Luczka?
Tak, on chce iść do mnie, ale nie ma takiej opcji. Dobra, wejdę mu tutaj na górę i mam pomysł, żeby na przykład tutaj wyłączyć wszystkie światła. Zobaczcie, w jego domu będzie tak strasznie jeszcze tutaj na górze. Ma pełno lampek, które możemy oczywiście wyłączyć. Tutaj będzie bardzo ciemno w tym pokoju.
O nie, czemu w moim domu nagle się zrobiło tak ciemno? Halo, jest ktoś tutaj?
<laughs> Patrzcie, ja mogę nawet położyć się w łóżku. Mogę teraz udawać, że mnie nie ma. Dobra, jestem ciekawy, czy Pimpek w ogóle zobaczy, że tutaj jestem.
Kto zgasił wszystkie światła? No nie wierzę, tutaj jest tak ciemno, ale się zmęczyłem. A, muszę iść spać.
O tak, patrzcie, to Pimpek jest koło mnie. Dobra, mam pomysł w takim razie. Ty, jak on mnie nie zauważył, ja normalnie leżę tutaj koło niego. Dobra, wezmę se aparacik i teraz cyknę mu fotę normalnie. Patrzcie to, leżę sobie ja koło niego, przecież to jest takie dobre. Dobra, napiszę mu słodkich snów. Tak, dobra, jak mu to wyślę, to na pewno się zdziwi. I czekajcie szybko, ja stąd ucieknę, żeby on mnie nie zobaczył. Co to było, widzowie, to jest na maksa przypał. Dobra, szybko uciekam.
A, co jest? Czemu znowu dostałem jakiegoś snapa? Chwila, czemu Sonic ze mną spał?
Co?
Nie, to jest za mocne!
Hahaha, to jest bardzo dobre, widzowie, przecież to jest takie śmieszne. Dobra, wiecie co? Ja mu powiem, idę se zrobić prysznic, tak? I jestem ciekawy, czy on tutaj przyjdzie na dół. Więc uwaga, napiszę to. Idę sobie zrobić prysznic, tak, u ciebie w domu. Przecież to będzie takie straszne, wysłałem mu to. Dobra, widzowie, wejdę sobie tutaj, otworzę sobie, jak gdyby nigdy nic i na na nasi, Sonic se robi prysznic.
Co?
<laughs>
Shin Sonic jest u mnie w łazience? To jest niemożliwe. O, o, czy on naprawdę tutaj jest? Nawet Woda leci, ale ja go nigdzie nie widzę.
O tak, patrzcie, jak się ukryłem idealnie na kibelku. Mogę sobie nawet usiąść. Ej, dobra, widzowie, zrobię mu fotkę. Tak, on mnie nie widzi. Czajcie to, on jest dosłownie koło mnie. Czekajcie, obrócę to, o, i widzę go, dobra, napiszę. Czemu sam się kąpiesz? Dobra, to będzie takie mocne, widzowie, dajmy mu coś takiego. I czekajcie, szybko, może stąd uciekniemy, póki nie patrzy.
Co? Jak? Znowu jakiś snap? No nie gadajcie, czemu jestem sam? No nie, i on był na kiblu za mną, ale nigdzie go nie widzę. To jest takie przerażające. Idę do Luczka, on na pewno musi mi pomóc, szybko!
O nie, widzowie, dobra, ja w takim razie muszę się zamienić. Wyglądam już znowu normalnie. Zdjąłem te przebrania. Patrzcie, on biegnie do mojego domku.
Luczek, Luczek, wstawaj, no nie wytrzymam, straszny Shin Sonic jest w moim domu!
O. O ja, jak mu się wytłumaczę, że byłem akurat tutaj? Pimpek, co ty chcesz ode mnie? Ja akurat y, byłem na zakupach.
Nie ma na to czasu, w naszych domkach grasuje Shin Sonic i my musimy się jakoś zabezpieczyć. Mogę iść do ciebie spać.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle? Ty nie chciałeś w ogóle, żebym przyszedł do ciebie, sorry.
No jak to, proszę cię, Luczek, ty masz taki fajny dom, ja się boję spać samemu. Dobra, wchodzę do ciebie, sorry.
Ej, nie, Pimpek, dobra, ja w takim razie wyciągnę taką broń, Pimpek, wypadł stąd, powiedziałem, ty nie chciałeś do mnie wprowadzić do swojego domku, to teraz ja ci nie pozwalam.
Ej, co ty robisz? Nie, proszę, ale straszny Shin Sonic jest u mnie, ja nie mogę zamieszkać tam sam.
<laughs> O, no dobra, Pimpek, możesz u mnie zostać w domku, w sumie ja będę dobrym kolegą, tylko Pimpek, bądź cicho, bo ja chcę iść spać, okej, w moim domku.
No pewnie, że tak, ja też idę spać, ja mogę nawet spać tutaj na kanapie.
O.
Dobra, na razie, Luczek, o tak, ale super kanapa, a nie miam.
Ej, dobra, możesz sobie tutaj spać w sumie, a ja idę na górę, tylko tutaj nie krzycz, jakby coś się działo, bo nie, nie ma żadnego Shin Sonika, czaisz?
No pewnie, że tak, u ciebie będzie bezpiecznie, na pewno Shin Sonic się tutaj nie dostanie.
Tak, ja już zgaszam tutaj wszystkie światła i proszę mi oczywiście tutaj nie przeszkadzać, bo ja muszę się wyspać, bo rano mam do pracy i do szkoły. Dobra, w takim razie ja idę na górę.
Dobra, trzymaj się, miłych snów.
Ej, dobra, Pimpek myśli naprawdę, że ja będę spać. Dobra, wiecie co, ja tak naprawdę wyślę jedno zdjątko tutaj na przykład, że o, idę sobie spadku do Pimpka, żeby Pimpek myślał, że ja śpię tak naprawdę, więc uwaga, wyślę coś takiego, idę spać. Słodkich snów każdemu i mu to wyślę oczywiście, ale teraz szybko wstanę, żeby Pimpek nie wchodził do mnie do domku, do mojego pokoju, to ja w takim razie zamienię się teraz znowu w tego strasznego Shin Sonika. Tak jest, zobaczcie, <laughs> haha, jestem znowu nim i teraz mogę dalej Pimpka prankować. I czekajcie, ej, on coś mi wysłał tutaj ze snapa, dobra, co to jest? Ja też śpię, ej, wysłał mi fotkę. Ej, dobra, to jest idealny moment, żeby wyjść, o, przez okno, tak, wtedy będziemy prankować Pimpka. Czekajcie tylko, czy da się tutaj otworzyć jakoś balkon? Tędy muszę to zrobić, dobra, szybko wychodzę balkonem, widzowie, i szybko pójdę naokoło mojego domku i zobaczcie, raz tutaj z przodu będę widział Pimpka, tak jest. I on powinien spać gdzieś tutaj na kanapie, z tego co mi się wydaje, tak, gdzieś tutaj.
Miam, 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 ale mi się dobrze śpi, miam, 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 miam.
Ej, tak, widzę go, dobra, w takim razie wyciągam telefon i napiszę tutaj wiadomość, zrobię sobie zdjęcie z nim i nawet go tutaj uchwyciłem na górze i napiszę, że nie uciekniesz mi. Tak, dobra, to będzie takie śmieszne, Pimpek się na mega przestraszy.
A kto Do mnie znowu dzwoni, przecież Luczek już śpi. Ja też prawie spałem, ale czekajcie, czemu to jest Shin Sonic i on jest przed domem Luczka?
O.
No nie, tu nie jest bezpiecznie!
<laughs> Dobra, Pimpek się mega boi, dobra.
Nie mogę tutaj dłużej być! On wszędzie mnie widzi! Uciekam stąd, nigdzie nie jest bezpiecznie!
Ej, tak, zobaczcie, Pimpek jest tutaj. Ej, Pimpek, odwróć się, to ja jestem tym Shin Soniciem.
Chwila, czy ja słyszę Shin Sonica za mną? O nie! Jak ty wyglądasz? Zostaw mnie!
Aha, i wiesz co, mam ochotę na takiego słodkiego pieska jak ty i wiesz co, wezmę sobie teraz taką broń. <laughs> Hahaha, jestem Shin Soniciem!
Nie, zostaw mnie, Luczek!
<laughs>
Pomocy! Shin Sonic mnie atakuje! Uratuj mnie!
Nie ma twojego kolegi, twój kolega jest najgorszy i on już nie żyje. Tak naprawdę jeszcze ty zostałeś do zabicia!
O nie, Shin Sonicu, co ty zrobiłeś? Jesteś najgorszy!
<laughs> Dobra, widzowie, przecież to jest takie śmieszne. Pimpek się mega boi, ale dobra, tak naprawdę Pimpek tym Shin Soniciem to byłem ja, czyli Luczek, i dałeś się nabrać!
Ej, co, Luczek? Nie, no nie wierzę w to! A, chodź tutaj, muszę ci przywalić moim mieczem!
<laughs> Wow!